Witam Państwa bardzo serdecznie. Rozpoczynamy czwarty dzień naszych rozważań wielkopostnych. Siostra Jolanta Glapka, psycholog, terapeuta, Jacek Racięcki, terapeuta. Witam Was serdecznie.
Witamy.
Witamy.
Witam Państwa.
Wydaje mi się, że dobrze, że ten trzeci dzień tak się zakończył i że mamy jakby punkt wyjścia do rozmowy. Powiedzieliśmy, że powiemy o takich konkretnych formach pomocy, co po kolei. W tym świadectwie Cezariusz powiedział, że udał się do terapeuty, to był jego pierwszy krok, ale może wy, specjaliści, powiecie, jak to powinno wyglądać co krok po kroku na tym etapie abstynencji jeszcze.
No, takich punktów, do których można przyjść, czy próbować w nich znajdować pomoc w pierwszym odruchu, naprawdę jest sporo. Szczególnie jeśli chodzi o profilaktykę, czy pomaganie osobom z uzależnieniem od alkoholu czy narkotyków. No, można powiedzieć, że w każdym ośrodku zdrowia, albo przynajmniej w jakimś jednym z najbliższych ośrodków zdrowia będzie jakaś możliwość wzięcia porady, czy też zgłoszenia się po pomoc w tej dziedzinie. Jest dość duża oferta, można powiedzieć, przynajmniej w dużych miastach, ale z tego co wiem, to też i w mniejszych miejscowościach już też takich właśnie miejsc, w których można tej pomocy oczekiwać. Gorzej jest z innymi uzależnieniami, takimi, które są mniej powszechne, mniej znane, ale już też, no, hazard już też zaczyna być dość znanym uzależnieniem, tak samo zresztą jak, nie wiem, obżarstwo, nie?
Na przykład hazard.
To są, mówi się o
Dobrze, ale żebyśmy byli konkretni, co to jest otrucie? Bo takich...
Czyli detoks.
Tak.
detoksykacja, czyli usunięcie toksyn z organizmu. Ona jest stosowana tak naprawdę w zasadzie tylko w przypadkach uzależnień substancjonalnych, czyli właśnie alkohol, narkotyki, leki w niektórych postaciach, bo w innych przypadkach nie ma substancji tej zewnętrznej, która w takim stopniu niebezpiecznym zanieczyszcza
Narkotyki. No nie
I to spowoduje, że człowiek uzależniony już nie będzie chciał przyjmować tej substancji?
organizm.
No na pewno nie, ale warunkiem takim podstawowym na przykład przyjęcia do nas do ośrodka jest zaświadczenie, że się przeszło taką detoksykację.
No nie.
To się odbywa w szpitalach, na oddziale detoksykacji w Warszawie.
W formie zamkniętej.
W formie zamkniętej jak najbardziej.
Przychodzi się do szpitala, nie można sobie wyjść na przepustkę.
Nie można sobie wyjść na przepustkę i chyba prywatnie dużo jest teraz miejsc.
Znaczy niestety jest też tak, że jest dość duża dostępność, znaczy mówię niestety z tego powodu, że prywatne odtrucia, które są dość krótkotrwałe, i takie, no powiedzmy sobie, intensywne w domu, kończą się tylko tym, że osoba uzależniona, alkoholik czy narkoman, który no, musiał skorzystać, bo już był w takim stanie wycieńczenia, że musiał skorzystać z takiego otrucia, czuje się odbudowany fizycznie i przestaje mieć tą motywację wynikającą z dolegliwości ciała
Ale psychicznie czy duchowo może być jeszcze różnie.
Żeby coś dalej robić. Tak.
do zajęcia się swoim uzależnieniem w sensie dalszym. Na przykład na oddziale detoksykacyjnym na Kolskiej w Warszawie, gdzie jest ten oddział leczenia uzależnień również, podczas detoksykacji są prowadzone też pogadanki, wykłady, jakieś motywujące do dalszego leczenia zajęcia, po to, żeby osoby, które poprzez no, jakby upadek ciała zechciały wykorzystać to jako upadek również emocji, ducha.
O tych dalszych krokach terapii i meetingu porozmawiamy za chwilkę. Posłuchajmy pierwszej części świadectwa Uli.
Mam na imię Ula i jestem uzależniona od narkotyków. I moja droga z tym środkiem zmieniającym nastrój zaczęła się bardzo tak w sumie delikatnie, zupełnie zauważalnie. Jako nastolatka zaczęłam brać narkotyki. I były to momenty, w których ja tak naprawdę nie radziłam sobie sama ze sobą, w których miałam ogromne problemy, nie wiedziałam o tym, lęki, poczucie wstydu, poczucie inności, różności i taka potrzeba i szukania akceptacji i aprobaty wśród innych ludzi, szczególnie wśród młodych. I tak zaczęła się moja droga. Takie doświadczenie, które były bardzo, bardzo trudne. Na początku myślałam, że narkotyki pomagają mi w wielu sferach. Nie wiem, bycia sobą, nie wiem, przeżywania jakichś różnych emocji, radzenia sobie z emocjami, ale też takiego świata iluzji, ponieważ nie chciałam się godzić na rzeczywistość taka, jaka ona była. I na początku, na jakiś czas, na pewien czas, na pewien okres to wszystko jakoś działało w taki sposób, że miałam poczucie, że narkotyki mi pomagają. Natomiast później zaczęły się dziać takie rzeczy, że zauważyłam, że robię, postępuję w sposób, który jest gdzieś niezgodny z moimi wartościami, że gdzieś zaczęłam deptać swoją godność osobistą, że gdzieś wcześniej Rzeczy, których bym w życiu nie pomyślała, że zrobię, zaczęłam robić celem zdobycia pieniędzy na narkotyki, celem właśnie wzięcia i znowu uśmierzenia jakiegoś takiego wewnętrznego bólu, o którym w ogóle nie miałam pojęcia, co to jest, skąd to jest, nie miałam w ogóle świadomości tego. I przyszedł taki czas, kiedy zaczęłam zauważać, że ja swoim zachowaniem ranię ludzi. I to był taki okres, w którym ja zaczęłam się izolować od ludzi. I wtedy to już poszło bardzo szybko, z uwagi na to, że po prostu zaczęłam ćpać sama. I odsunęłam wszystkich moich przyjaciół, rodzinę, znajomych i zaczęły się liczyć tylko i wyłącznie narkotyki. Na sam koniec myślałam tylko i wyłącznie o śmierci. Ponieważ zobaczyłam, że próby przestania brania narkotyków w ogóle nie skutkują i że nie mogę sobie z tym poradzić, że wielokrotnie sobie gdzieś uświadamiałam, że chcę przestać brać, ale nie potrafiłam tego zrobić. Jedynym wyjściem z tej sytuacji wydawała mi się, że po prostu śmierć. Pamiętam ten moment, kiedy w takim jednym z dniu, kiedy zobaczyłam, co nawyprawiałam, jak bardzo poraniłam moich bliskich, których bardzo kocham i nie potrafiłam zrozumieć, jak to możliwe, że to zrobiłam. Czy zadawałam sobie pytanie, czy jestem jeszcze człowiekiem, czy już potworem. I pamiętam ten dzień, kiedy wybiegłam z domu i błagałam Boga, modliłam się do Niego i prosiłam, żeby mi odebrał życie, że już nie chcę tak po prostu żyć.
Porządna dziewczyna, normalna, nie z patologicznej, z tak zwanego porządnego domu, nie z patologicznej rodziny, wkręca się powoli w bardzo poważne uzależnienie.
Porządnego domu, tak. Ale powiedziała takie dosyć istotne zdanie, ono jest poruszające w ogóle całe świadectwo, bardzo duży wgląd i konkretne nazwanie problemu i przebieg całości jej choroby, można by powiedzieć, do momentu właśnie, do początku leczenia, ale że nie mogła godzić się na rzeczywistość, prawda, na tą rzeczywistość, która była. Czyli były jakieś problemy emocjonalne, no, nie znamy tutaj historii życia, ale często właśnie narkotyk, ta substancja spełnia tą funkcję regulowania tych emocji i przede wszystkim ona powiedziała też takie charakterystyczne zdanie, że wydobywały się z niej lęki, cierpienia, o których nie zdawała sobie sprawy. I często człowiek ten ból egzystencjalny, to swoje cierpienie życiowe właśnie zabija, niweluje tym narkotykiem. To są ludzie bardzo wrażliwi, często nadwrażliwi.
A chciałoby się powiedzieć, kto z nas nie ma takich lęków, kto nie ma jakiegoś bólu, cierpień, no w zasadzie każdy ma jakieś problemy, prawda?
Oczywiście, to też kwestia okoliczności, sytuacji, prawda, predyspozycji. Teraz jest moda na narkotyki, one są wszędzie, można by powiedzieć.
Jakieś próby, szybkość wejścia w to, no dużo różnych okoliczności, prawda? My jesteśmy może szczęśliwi, że się nam to nie przydarzyło, ale kto wie, prawda?
Idę twoim tropem, gdy znikasz. Znam wszystkie twoje ścieżki. Zwykle odnajduję cię, kiedy twój stan zaczyna już niepokoić kompanów od kieliszka. Z początku tak bardzo pochlebia im twoje towarzystwo, twój śpiew. Dziewczynom tak imponują okazywane im względy, że twoje życzenia stają się dla wszystkich rozkazem.
Niezależnie od zawodu, wieku, możliwości, stawiają mi na lewo i prawo, podążają za mną w nieznane.
Tak naprawdę uzależnienie, to, które już widzimy objawowo, już leczymy gdzieś tam, czy spotykamy w takiej postaci, jak są te świadectwa nasze, to jest to już taki, można powiedzieć, widoczny, gołym okiem widoczny efekt uzależnienia. Uzależnienie to jest też proces. Uzależnienie się głęboko i długo wchodzi, to trwa latami. To było u Cezarego zresztą bardzo ładnie widać i tutaj myślę u Uli też to było wyrażone. Pracuje się jakby na ten efekt tego uzależnienia przez wiele, wiele lat. I potem ten efekt jest widoczny, ale to jest tylko, różni się tylko, nie wiem, no, substancją, bo przecież są uzależnienia od czynności, na przykład też są równie silnymi uzależnieniami. Natomiast przyczyna jest w tym samym, co powiedziała Ula, właśnie niemożności, nieumiejętności wręcz poradzenia sobie z normalną rzeczywistością tego świata. Powiedziałaś, że któż z nas nie ma lęków, obaw, stresów, bólu. Oczywiście, że tak jest.
Ale jakoś sobie radzimy.
Ale jedni umieją sobie z tym poradzić, dostali przykład jakiś, nie, nauczyli się, mają otoczenie, nie boją się poprosić o pomoc, nauczyli się po tą pomoc prosić, ją dostawać, a inni nie. Tak jak było u Cezarego, że nie wiem, bał się w ogóle cokolwiek powiedzieć, tak? Bał się nie sprostać oczekiwaniom niewyartykułowanym. Też tak czasami bywa. Społeczeństwo dzisiaj nasze jawi się reklamami, jakimiś innymi sytuacjami jako coś idealnego. Teraz jeżeli mamy silną własną samoocenę, taką negatywną, nie? Bo jestem inny niż to, co się kreuje. No, tak, na przykład.
A dzieci DDA to mają, prawda?
Posłuchajmy drugiej części świadectwa, bardziej optymistycznej.
Zadzwoniła do mnie moja serdeczna przyjaciółka i też powiedziała, że jest uzależniona i że jest wyjście. I wtedy Zaczął się taki przełom. Mnie było wszystko jedno. Ja chciałam tylko zmiany. Ja nie wierzyłam, że jestem uzależniona od narkotyków, ponieważ wydawało mi się, że to są tylko takie osoby, które gdzieś są na dworcu centralnym, biorą dożylnie, a dziewczyny puszczają się za kasę. A ja tego nie robiłam, nawet pracy nie straciłam. Natomiast zobaczyłam moją degradację fizyczną, psychiczną, miałam straszne lęki, ale też taką duchową, odejście od takich, no nie wiem, wartości jak, nie wiem, godność osobista, nie wiem, uczciwość, miłość. Gdzieś to wszystko zatraciłam, po prostu czułam tylko i wyłącznie w środku pustkę i cierpienie. Poszłam na terapię. Też wymagane były wtedy, żebym chodziła na meetingi i wtedy zaczęłam poznawać osoby, które dokładnie tak samo jak ja miały tego typu problem i tutaj doznałam takiego olśnienia, bo zobaczyłam, że nie jestem sama, że są osoby, które również mają te problemy, które przeżywają pewne rzeczy takie jak ja, które miały bardzo podobną drogę i też nie radzą sobie z wieloma rzeczami. I tutaj zaczął się nowy przełom w moim życiu, ponieważ ja bardzo długi okres czasu myślałam, że inne osoby mają wpływ na to, jak ja się czuję, że to one robią, że ja mam lęki, że to one robią coś, że ja mam takie, a nie inne emocje, albo mam taki pewien sposób myślenia. I tutaj zaczynałam się uczyć, że tak naprawdę to wszystko jest we mnie, że to ja mam pewne ograniczenia i że mogę je przełamywać, że to ja mam pewne lęki i że mogę je przełamywać i że to u mnie jest pewien sposób myślenia, który też mogę zmieniać, że jest masę perspektyw w różnej sytuacji. Powoli wspierając się, zaczęłam poznawać nowych ludzi, nowe znajomości i moje życie zaczęło nabierać barw. Ja tak naprawdę zaczęłam uczyć się od nowa uczciwości w każdej chwili, w danym momencie, podejmowania uczciwych takich decyzji, ale też zaczęłam uczyć się siebie, to jaka ja jestem, co ja czuję, co ja myślę, łącznie z takimi myślami, które bym po prostu absolutnie nie chciała wiedzieć, że je mam. I przyznawania się do siebie, że tak po prostu jest, przyznawania się do własnego egocentrycznego myślenia, czy sposobu widzenia różnych rzeczy, do pewnego egoizmu. I dopiero wtedy, kiedy zaczęłam to widzieć, to nabrało jak gdyby innej barwy. Najlepsza sytuacja, jaka była w tamtym okresie, kiedy brałam, nie zamieniłabym na najgorszą sytuację, jaką mam teraz w trzeźwym życiu.
Też dużo czasu potrzebowałam, żeby zobaczyć w tym wszystkim Boga i Jego obecność i Jego jak gdyby tutaj drogę, którą miał dla mnie. I na początku myślałam, że to jest jakaś kara dla mnie. Dzisiaj wiem, że ja potrzebowałam przejść taką drogę, żeby znaleźć się w tym danym momencie, żeby docenić, czym jest prawdziwa przyjaźń z drugim człowiekiem, czym jest prawdziwa miłość, żeby docenić i doceniać siebie i wszystkie te walory, które są mi dane od Boga i widzieć to w drugim człowieku, uczyć się szacunku, ale też takiej wrażliwości na drugiego człowieka. I to są właśnie te dary, które mam właśnie <laughs> no w każdym razie zmiany pewnego postrzegania w ogóle przeze mnie świata, ludzi i siebie samej przede wszystkim.
Powiedzmy jeszcze o tych formach pomocy, które możemy dać uzależnionemu. Terapia, meeting. Takie mi przychodzą do głowy.
Poradnia, punkt konsultacyjny, ośrodek, terapia indywidualna, terapia grupowa.
To jest wszystko niezbędne dla zdrowienia? Nie można się uzdrowić w pojedynkę?
No w pojedynkę to na pewno nie. Bo człowiek nie jest samotną wyspą, rozwija się w relacjach. Tutaj były już w kilku tych naszych świadectwach pokazane, że szukamy pomocy, wychodzimy do świata, wychodzimy z domu, pierw wychodzi mąż, pierw wychodzi żona, mieliśmy tam w pewnej sytuacji, później idzie mąż. Cezary tak samo zdecydował się na pomoc, Ula też wołała do Boga, że potrzebuje pomocy.
Wiele ludzi sobie mówi, ja sobie postanowię, ja sobie <laughs> zrealizuję, ja sobie, ja sobie, ja sam.
No niestety jest tak i bardzo często właśnie w doświadczaniu jeszcze wchodzenia w uzależnienie, szukaniu tego dna, jak się mówi, są takie fazy, w których się wydaje, że ja dam radę. To są tak, na przykład takim symptomatyczne są próby kontrolowania mojego uzależnienia, prawda? Nie pójdę pić przez miesiąc, przez pół roku niekiedy, czasami nawet dłużej i no to ja już mogę, ja potrafię, tak? Skontrolowałem siebie, już umiem sobie radzić. Wracam do picia, okazuje się, że zaczynam zawsze, w uzależnieniach jest tak, to jest też taka bardzo ważna informacja, że niezależnie od tego, w jakim się jest punkcie prób kontroli, abstynencji, trzeźwienia, jeżeli się wraca do uzależnienia, wraca się zawsze do tego samego miejsca, w którym się skończyło. Nie ma tak, że w pewnym czasie ja zaczynam od nowa, znowu od jednego kieliszka raz na tydzień i tak dalej. Nie, od razu rozpoczyna się korzystanie ze środka czy z czynności w takiej samej intensywności i agresywności dla mojego ja, jak wtedy się skończyło. I takie doświadczenia też są potrzebne i ważne, właśnie po to, żeby wreszcie zrozumieć, że potrzebny jest drugi.
W każdym świadectwie pojawiło się element terapii, meetingów i okazuje się, że nie możemy się uzdrowić w pojedynkę, ale również się okazuje, że w którymś momencie dochodzimy do tego, że nasze potrzeby duchowe odżywają, wzrastają, że ludzie tak, ale jeszcze coś więcej, jeszcze kogoś więcej.
Zaczyna się od kawałów opowieści.
Bóg jeden wie, czy prawdziwych.
Wszyscy się śmieją.
Z początku również się śmiałam. Prosisz mnie zwykle o przygotowanie obfitej kolacji. Zapraszasz tłumy przyjaciół i przez cały wieczór krzątasz się z butelką w ręku. Później zaczynasz łakomie wąchać rozlewany alkohol. Wreszcie nadchodzi moment, że moczysz usta.
Tyle tylko, by poczuć smak. Mogę pić jak inni, jeden czy dwa kieliszki nie mają żadnego znaczenia.
Żeby dojść do tego trzeźwienia, trzeba przejść przez pewne etapy no, takiego zadbania o siebie i takim zadbaniem o siebie jest najpierw znalezienie kogoś, kto pomoże, terapeuty, grupy terapeutycznej, przejście tej terapii po to, żeby zobaczyć swoją chorobę, poznać siebie, zobaczyć, jakie są jej mechanizmy, na czym to polega. No bo choroba jest symptomatyczna, jest opisana, ma określone swoje symptomy, ma też nawroty, o których trzeba bardzo dużo mówić i bardzo mieć tego świadomość, że każde uzależnienie charakteryzuje się nawrotami.
Bardzo ważne uzależnienie.
To nie tak, że one mogą być, one będą na pewno, tylko trzeba sobie umieć z nimi radzić.
Czy Bóg jest potrzebny do trzeźwienia?
No, tutaj można powiedzieć,
Pan Bóg mieszka też głęboko, prawda? Gdzieś jest głęboko w nas ukryty. Więc my poprzez poznanie siebie dochodzimy też do poznania Boga, który mieszka w nas. A wyrzuty sumienia nie są niczym innym jak tym głosem Boga, który nieraz nam pewnie w uzależnieniu mówił.
Ale siostro, przepraszam bardzo, ale ile jest ludzi niewierzących, którzy też mają szansę na trzeźwienie?
Tak, ale oni też mają w sobie wpisany w swoim sercu dekalog i ludzie niewierzący też mają te sumienia, prawda?
oni też mają Boga w sobie i też mają syna.
A co?
My nie mówimy o chodzeniu do kościoła, żeby wszyscy latali w tym momencie, ale Pan Bóg ich kocha wszystkich, wszystkich ludzi kocha, wszystkich sobie umiłował.
Ale co to znaczy, że każdy ma Pana Boga w sobie?
Ja może bym powiedział taką rzecz. Choroba uzależnienia to jest choroba, która jakby upośledza, takie wyróżnia się trzy sfery życia ludzkiego. Jest choroba ciała, umysłu i duszy.
I ciało, mówiliśmy, detoksykacja, lekarz. Umysł, a więc emocje, psychika,
Psychika.
Terapeuta, psycholog.
terapeuta, psycholog, terapia. A duszę? No ja znam tylko jednego lekarza od dusz. To właśnie Pan Jezus. Ktoś, kto go nie zna, to nie znaczy, że nie może być przez niego uzdrowiony. Bo ten lekarz chce nas wszystkich uzdrowić, choć my możemy tego nawet nie wiedzieć.
Jest w tej chorobie, prawda? Jest w chorobie i tych ludzi prowadzi, jest blisko nich cały czas, jest w wydarzeniach. Myślę, że często ten obraz Boga to też zależy, jakiego mamy i jak sobie go wyobrażamy. Czy on jest gdzieś daleki, nie wiadomo gdzie, w jakimś kosmosie się ukrywa, czy jest blisko nas, prawda?
Czyli mityngi na przykład anonimowych alkoholików, no tylko dla katolików.
No nie, no, oczywiście dla wszystkich są.
W ogóle wspólnoty dwunastokrokowe zostały jakby ufundowane, czy zbudowane na podstawie programu 12 kroków, który został wymyślony w Stanach Zjednoczonych przez dwóch alkoholików. Program, który się nazywa programem rozwoju duchowego. W tym programie, w pewnym momencie tego programu jest mówienie o przebudzeniu duchowym. I choć ten program jest dla wszystkich, ponieważ jest sformułowanie Bóg jakkolwiek go rozumiem, ktoś może rozumieć Boga, czy siła wyższa, ktoś może rozumieć Boga, czy tą siłę wyższą w sposób bardzo ludzki.
Siła wyższa.
Drugiego człowieka, grupę ludzi. To nie tak, że od razu musimy mieć wyobrażenie jakiegoś konkretnej siły wyższej, ale przebudzenie duchowe, jakkolwiek by nie było zwane, inaczej by nie było zbudowane, jest niezbędne po to, aby móc przejść dalszą ścieżkę jakby tej odnowy trzeźwienia, rozwoju duchowego. Tutaj siostra mówiła o pojednaniu, o przebaczeniu. Krok czwarty, który mówi o rachunku takim moralnym. Krok piąty, który mówi o poinformowaniu o tym, jaki jest wynik tego rachunku siebie, drugiego człowieka, zrobienia tej spowiedzi właśnie takiej swoistej, pozwala dopiero wejść w dalsze kroki, które mówią o tym, że potrafimy wybaczać sobie, drugiemu człowiekowi, że potrafimy zadośćuczynić swoje błędy popełnione w życiu. Bo choć to jest choroba i zawsze to trzeba podkreślić, że to jest choroba i że tutaj wchodząc pierwszy raz w leczenie tej choroby, w pierwszą abstynencję, w pierwsze początki trzeźwienia, nie mówimy o winie, bo to jest choroba, nikt nie wini za chorobę, ale jest odpowiedzialność za wszystko to, co się podczas tej choroby wydarzyło w moim życiu. Choć nie jestem tego winny, to jednak to jest moje życie i moje wydarzenia, więc ja muszę ponieść za nie odpowiedzialność, muszę chcieć ponieść tę odpowiedzialność. A jednym z aspektów tej odpowiedzialności jest zadośćuczynienie tych wszystkich sytuacji, które wyrządziłem sobie i drugiemu człowiekowi.
Mam przed sobą nie tylko Jacka, ale przez te wszystkie dni widzę przed sobą tą więzienną kratę. Mam nadzieję, że powoli z tych więzień się wydobywamy. Trochę się smucę, że już jesteśmy po czwartym dniu naszych rozważań wielkanocnych, ale się cieszę, że jeszcze jedna miła rozmowa przed nami.
Wychodzimy z uzależnień.
Tak, to będą konkretne sposoby, kiedy już trwamy w trzeźwości, postanawiamy sobie, że chcemy, co robić.
Jesteśmy odważni.
Tak, ja się cieszę, że siostra mi dopowiada, bo to wszystko jest cenne, co siostra Jacek mówi.
Fajnie, że Państwo oglądali ten program. Porządki w domu są ważne, ale nie najważniejsze. Możemy od czasu do czasu zrobić porządny remanent we własnych wnętrzach. Czasem ogromny, gigantyczny, gruntowny remont. Zapraszam na spotkanie jutro, a scenki, które Państwo oglądali z udziałem aktorów, pochodzą ze sztuki Mariny Vlady, Wysocki, czyli Przerwany lot. Do zobaczenia.